Kredytu nie brałeś, ale bank cię ściga o spłatę. Jak to możliwe? Okazuje się, że jak najbardziej możliwe. Ilu z was straciło dowód osobisty czy prawo jazdy? Skradzione, zgubione, zresztą co za różnica? Wystarczy, że ktoś z waszymi dokumentami poszedł do banku po kredyt i kłopot gotowy. Zwłaszcza jeśli taki kredyt otrzymał, a ściślej go wyłudził. Związek Banków Polskich ujawnił dane za 2023 rok na temat liczby i łącznej kwoty wyłudzeń kredytów na cudze dane. A rok ten był pod tym względem rekordowy. Dokonano w sumie 9700 prób wyłudzeń kredytów na cudzą tożsamość. I jest to więcej o 20% w stosunku do roku 2022, kiedy takich prób było 8 tysięcy. Łącznie oszuści próbowali wyłudzić 296 milionów złotych. To kwota wyższa niż ta z 2022 roku o ponad 100 milionów. I jest też dobra wiadomość. Polacy są coraz bardziej świadomi, o czym świadczy, że ponad 1,5 miliona osób zastrzegło już swój PESEL, a baza dokumentów zastrzeżonych stanowi już ponad 2,5 miliona wpisów. Jednak ostrożności i dbania o własne dokumenty nic nie zastąpi. Pilnujcie więc swoich dokumentów, bo licho nie śpi.